Aczkolwiek ja mówię, to nie jest tak, że jeśli ktoś był silnie uczulony, miał wielkie problemy, to że nie, one nie pojawią się, bo te problemy są, żeby to było jasne, powiązane z tym, że ym, jeśli jelita mamy dziurawe, czyli mamy sito w jelitach tak naprawdę, to każde białko, które przejdzie, nieważne czy to będzie białko z mleka A dwa, czy z mleka, które jest miksem A dwa i A jeden, to to mleko, to białko wchodząc do naszego krwiobiegu powoduje reakcję alergiczną. Powoduje po prostu to, że my się źle czujemy, że jest, są różnego rodzaju rewolucje, wypryski, czy też jakieś tam złe samopoczucie, bóle i inne rzeczy. Więc, więc to tylko pokazuje, że już należy się zająć uszczelnianiem jelit. A jeśli uszczelnianie jelit, to wiadomo, że narum tak naprawdę, bo wiadomo, że to jest i E. coli bakteria, i narine, to są te bakterie, które robią cuda w jelitach. I tu oczywiście też trzeba się zatrzymać zawsze i zadać sobie pytanie, co doprowadziło do tych, do tej sytuacji.